i graj z aniołem w pozostałych rolach. Cinek 104. Ale ty masz maitę i zaczniesz nowe życie z inną kobietą, którą pojmiesz za żonę. Dla mnie i mojego syna nie ma miejsca w Twoim życiu. Najlepiej o nas zapomnij. Nigdy o Was nie zapomnę. Można wiedzieć dlaczego? Bo kocham Was z całego serca. Ciebie też, Mariciuj. A ty Choć w to nie wierzysz. Wciąż jestem w tobie zakochany. nie, Czy miałabyś zastąpić Alepandrę? Tylko w ten jeden wieczór. Nie poradzisz sobie z tą rolą. Uważa mnie pan za tak kiepską aktorkę? To skomplikowana postać. Proszę mi dać szansę. Udowodnię, że potrafię grać. Byłby to też ukłon w stronę publiczności. Przecież z powodu choroby syna pani Alejandra nie może grać. Zapomnij o tym. Raczej odwołam spektakl. Zawiodłbym widzów, obsadzając w tej roli inną aktorkę. Ludzie płacą, żeby obejrzeć Alejandrę Robles. Nie ciebie. Racja, ale mógłby pan przed spektaklem przeprosić za zmianę i wytłumaczyć publiczności, że tylko dziś inna aktorka zastąpi Alejandrę Robles. Gdybym zastąpił ją znaną gwiazdą, może publiczność by to zaakceptowała, ale ciebie nikt nie zna. Jesteś nikim. Zagrałaś zaledwie dwie, trzy rulki w telewizji, ale dość. Postanowiłem odwołać spektakl do powrotu Alejandry. Jak pan chce. Ponieważ nie mam dziś nic do roboty, odwiedzę panią Alejandrę i zobaczę, jak się czuje jej syn. jesteś niezła, ale kiepska z ciebie aktorka. Nie powinieneś tego mówić, ale to prawda. Nie zdołam o tobie zapomnieć i nigdy nie zapomnę. Wciąż czuję twoje pieszczoty. Weszłaś mi w kres. Pragnę tej, którą nauczyłem kochać. Pamiętasz? Wcześniej nie znałaś miłości. Zawiłeś się we mnie, wydzierając przemocą pocałunki. Ale potem nauczyłem Cię kochać. Po tamtej nocy przyzywałem Cię codziennie, nawet o tym nie wiedząc. Noszę Cię w sercu. Jesteś wszystkim, czego pragnę. W bezcenne noce przywołuję pieszczoty, którymi chciałyby ci obdarzyć moje dłonie i słowa, których nie zdążyłem ci powiedzieć. Powtarzam je w ciszy, bo cię kocham z całej duszy. Lepiej nic nie mów i nie przychodź. To fajnie brzmi i miło się tego słucha. Ale jest inna kobieta, której nie zostawisz. Prawda, że nie? To okrutne, że biedna królewna Śnieżka spędziła noc w lesie. Tak było. Jednak o świcie zaczęły świergotać ptaki i zbliżyły się do niej zwierzątka, nieco zalęknione obecnością królewny. Wtedy zrozumiała, że oczy, które świeciły w ciemnościach, należały do puchaczy, królików, wiewiórek i innych zwierzaczków. Podniosła się i powiedziała, muszę znaleźć drogę do zamku. Szła i szła, zagubiona w gęstwinie lasu, aż natrafiła na ścieżkę. Jakież było jej zdziwienie, gdy dróżka doprowadziła ją do domku z maleńkimi okienkami i drzwiczkami. Zaciekawiona, śnieżka weszła do środka i zobaczyła stół, a na nim siedem talerzy. Dookoła stołu stało siedem stołeczków. Potem weszła do sypialni i zdziwiona ujrzała siedem łóżeczek ładnie pościelonych. Kiedy wieczorem krasnoludki wróciły z pracy, w ich domu coś pięknie pachniało. Na palenisku w kociołku była strawa, którą uważyła królewna Śnieżka. Krasnoludki ucieszyły się, bo zapowiadała się wspaniała uczta. Skierowały się do sypialni, gdzie czekała na nie kolejna niespodzianka. Na ich łóżeczkach spała słodko królewna śnieżka. I co dalej? Zrobiło się późno i ty też musisz coś zjeść. A bajka? Dokończymy później, bo mogą się o ciebie martwić. Jesteś tu już dość długo. Wszyscy wiedzą, jak bardzo lubię strych. Mimo to czas na ciebie. Ucałuj mnie. Do zobaczenia. Dzień dobry, ojcze. Bardzo ojciec zajęty. Co was sprowadza? Przyszłyście do pana Boga czy do mnie? Właściwie do obydwu. Ale to z ojcem muszę porozmawiać. Słucham. Wkrótce ogłosi ojciec zapowiedzi. Więc sprawy zaszły tak daleko. Vicente będzie miał pierwszą wystawę i chcę, żebyśmy się pobrali zaraz po wernisarzu. Oczywiście to ojciec udzieli nam ślubu. Gratuluję Rosillo! Jeśli nie poprosisz, zostawię ją. Nigdy tego nie zrobię. Zostaw mnie w spokoju. Nie mogę. Nie rujnuj mi życia. Żyj i pozwól żyć i mnie. Nawet jeśli nie będziemy razem, mamy syna. Nie chcę się nim z Tobą dzielić. Zapomnij no o nim i nie wracaj tu. Nie mogę. Jestem jego ojcem. Masz Maitę. To również moje dziecko. Nie możesz zabronić mi go widywać. Kocham go. Jak możesz go kochać, skoro widziałeś go tylko trzy razy? Bo to Ty go urodziłaś. Choć los obdarzył mnie Maitą, którą kocham ogromnie. Syna też darzę uczuciem, ponieważ to owoc naszej miłości. Jest tylko mój. Zabieraj się stąd. Nie. Nie wyrzeknę się istoty.